So let me break.
Siemanko, jestem Gaweł, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o 5 najlepszych fanartach w Brawl Stars, które oczywiście narysowała społeczność Brawl Stars. Wiem, że każdy teraz nagrywa film o update'cie, dlatego ja tego nie zrobię, bo bez sensu robić milion takich samych filmów, więc pokażę wam coś lepszego i fajniejszego, właśnie czym są fanarty. Ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek.
Till I'm down. Now I'm never slowing down, 'cause we're blowing up now.
No więc bez przedłużania widzimy tu w tym momencie pierwszy fanart, którym jest tak jakby Bar Barleya. Jest naprawdę fajna rzecz, ponieważ Bar Barleya jest już naprawdę dłuższego czasu w grze, na mapach lub nawet w trailerze Brawl Stars, więc ktoś zrobił po prostu Bar Barleya od środku i wygląda naprawdę mega epicko. Za chwilę zobaczycie takie przebitki oczywiście na detale, przejdzie od góry do dołu kamera i zobaczycie po prostu, jak to wygląda z bliska. Według mnie jest naprawdę epicko, wszystko namalowane z dbałością o szczegóły i bardzo fajne. Napiszcie oczywiście, co o nim sądzicie i ocencie ten pierwszy fanart i ogólnie każdy fanart od 1 do 10 w komentarzach. My lecimy już po zobaczeniu oczywiście tego fanarta z bliska do kolejnego fanarta. Kolejny fanart na Reddicie w opisie miał opis po prostu showdown w pigułce. Zobaczcie go w tym momencie. Tak, to jest fanart, który pokazuje, jak tak naprawdę wygląda showdown podczas gry. Jak widzicie, wychodzi z krzaczka sobie, czy idzie Dynamike, za nim od razu pojawia się Mortis, który chce oczywiście go zniszczyć, zjeść, a za nim z krzaczka wyskakuje Shelly, która ma już przyszykowanego na jego ulta, ale nikt nie wie, że z tyłu w krzaczkach chowa się Piper, która ich wszystkich wysnajpi i wykończy. Bardzo fajny, memiczny fanart, który jest oczywiście bardzo według mnie epicki. Nie zapomnijcie ocenić go w komentarzu. Pamiętajcie, że możecie oceniać od 0 do 10. Zobaczymy, który z tych fanartów dostanie najlepszą ocenę. Lecimy do kolejnego fanarta. Kolejny fanart jest to bardzo ciekawy i nietypowy fanart, bo po raz pierwszy w tym odcinku i chyba po raz jedyny w tym odcinku nie jest to fanart Brawl Stars, tylko Clash Royale. Jest to po prostu fanart, w którym jakby wyglądało Clash Royale po przerobieniu do grafiki Brawl Stars. Według mnie naprawdę wygląda śmiesznie. Ciekawostka, same Clash Royale na swoim oficjalnym Twitterze udostępniło ten fanart, mówiąc, że śmieje się, że to niby Brawl Stars przeszło do trybu pionowego, a nie, to jednak jest przerobione Clash Royale, żeby wyglądało jak Brawl Stars. Wygląda według mnie epicko. Pomyślcie, co by było, gdyby na przykład Clash Royale było w trybie poziomym, albo Brawl Stars było w trybie pionowym. Kolejny fanart jest to chyba jeden z moich faworytów dzisiejszego odcinka, tak samo jak oczywiście ostatni fanart w dzisiejszym odcinku, ale najpierw powiedzmy o tym. Widzicie go w tym momencie, jest to przeróbka Brawl Stars na Avengers Endgame, która jest według mnie bardzo, ale to bardzo epicka. Widziałem to kiedyś na Reddicie, sam to upvotowałem, bo wygląda to naprawdę epicko. Zobaczcie, jak fajnie są wstawieni w to tło i jak fajnie jest przerobione są napisy. Zamiast oczywiście Marvela, Disneya i tak dalej, jest Supercell i Weekend, że po prostu w każdy weekend jest oczywiście Big Game albo Robo Rumble i oczywiście jest tutaj gwiazdeczka, która jest logiem Brawl Stars oczywiście. Według mnie naprawdę mega epicki fanart, najlepsze to, że jeszcze kolorystyka Brawl Stars się zgrywa z kolorystyką Marvela i ta czcionka jest mega, mega epicka. Napiszcie oczywiście, co o tym sądzicie, a ja po prostu zapraszam was do kolejnego obrazka, kolejnego fanarta.
So fast yesterday, no, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you
Kolejny fanart jest to chyba najbardziej epicki fanart w historii Brawl Stars. Zobaczcie go w tym momencie, jest tu każdy oczywiście brawler, oczywiście poza Sandy, ponieważ Sandy został dodany niedawno, a to jest fanart sprzed jakiegoś czasu, ale mamy tutaj na przykład 8-bita, więc jest w miarę nowy, jest naprawdę mega epicki, jest tu serio każdy brawler z dokładnym odwzorowaniem i wygląda epicko w tym stylu, w którym ta osoba to rysuje. Zobaczcie teraz mega, ale to mega przybliżone, żebyście widzieli praktycznie każdego brawlera, jak jest epicko odwzorowany. Na samym środku reprezentanci Brawl Stars, czyli Colt i Shelly, są bardzo fajnie narysowani, wszyscy są mega epicko narysowani. Za chwilkę zobaczycie przybliżenie, które wam w tym momencie pokażę.
really give a damn what they say. And now you know it. Hey, little lady said you feel the same, but I don't believe a word you say, 'cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away.
Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, stawcie łapkę w górę i suba. Jeżeli chcielibyście wesprzeć kanał pieniężny, kliknijcie niebieski przycisk pod odtwarzaczem, bo naprawdę wspieracie tym mocno kanał. Zapraszam was serdecznie do zaobserwowania mojego Instagrama, którego nazwa wyświetla wam się w tym momencie na ekranie. Tam na 1000 obserwujących rozdaję paysafe carda, więc myślę, że warto obserwować. Również do niego link macie w opisie, wbijajcie na inne social media, takie jak Discord czy Facebook. Ja się z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł i siema!
Oh yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know it. I feel like you're lying, trying to be real, but you seem so fake.